Cześć, ja jestem Weronika i dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o moich książkowych karuzelach. Po porodzie musiałam sobie jakby ogarnąć życie na nowo, zobaczyć, jak zachowują się moje dzieci względem siebie, względem mnie i względem świata. Teraz, kiedy w domu jest nas trójka, na zasadzie czwórka, ale jak mąż jest w pracy, to jest trójka, a właściwie piątka, bo jest jeszcze kicinek oczywiście. <laughs> Same chłopy i ja jedna. W każdym razie ciężej mi było nagrywać odcinki, więc przeniosłam się na Instagram, gdzie jakby schować telefon przed dziećmi i coś tam naszkrobać jest łatwiej, nieco łatwiej. <laughs> Więc pomyślałam, że spróbuję tam po raz kolejny. No i wpadłam na pomysł, że chciałabym pokazywać Wam książki w takiej formie bardzo skróconej, fajnej wizualnie, żeby było takie miejsce, gdzie możecie sobie po prostu scrollować i oglądać, jakie książki mogą Was zainteresować i jak sobie wejdziecie w to, no to po prostu w kilku podpunktach dowiedzieć się, czy ta książka jest dla Was. No i właśnie wpadłam na pomysł Instakaruzeli, które wyglądają tak. Ogólnie mój profil wygląda tak i możecie sobie scrollować, one są w jednym rządku. Jeżeli wejdziecie, no to tam jest więcej slajdów, które, tak jak mówię, w podpunktach mówią, o czym jest książka, krótki opis, czy tam opis bohaterów, wady i zalety, naprawdę takie skrótowe. No i moja ocena w kicinkach, no bo mam nadzieję, że będzie to w jakiś sposób Wam pomagało sobie na szybko przejrzeć, o, czy ta książka mi się podoba. No a po więcej oczywiście zapraszam Was na ja czytam, czy na podsumowania tutaj na YouTubie. Dodatkowo na moim Instagramie postanowiłam, że będą tam tematy i książkowe, czyli taki typowy booktube, ale też informacje związane z moim życiem, bo tutaj opowiadam o tym, co się dzieje, czy tam z macierzyństwem, czy ogólnie co robię poza czytaniem książek. Natomiast Werandka też na chwilę musiała przestać działać, ten drugi mój kanał, no bo się nie rozdwoję. Przy dzieciach się rozdwajam, no to się rozmnożyć ciężko bardziej. <laughs> Z czegoś musiałam zrezygnować, ale pomyślałam, że pomimo tego, że to jest w zawieszeniu, no to na Instagramie będzie taki miszmasz. Plotę od czasu do czasu jeszcze makramy, więc też tam to będzie, jak będzie. Co do samych Insta-karuzeli książkowych, chciałam, żeby się one czymś wyróżniały, przynajmniej na pierwszej stronie i każdy napis, każdy tytuł książki ma swoją grafikę, swoje takie jakby graffiti, Dlatego, że ja w gimnazjum szczególnie lubiłam bardzo rysować takie graffiti. No nie wiem, czy można o tym powiedzieć, że graffiti, bo ja to robiłam na kartkach. Nigdy nie na murze, bo na to byłam za cienki bolek i za bardzo się bałam. Więc robiłam sobie te napisy i bardzo mnie to odprężało. Dlatego pomyślałam, że jest to coś, co potrafię robić, chociaż żeby zrobić to na komputerze, to musiałam się troszeczkę podszkolić i właściwie wydaje mi się, że z każdym razem idzie mi lepiej. Mimo wszystko na kartce papieru było mi to łatwiej zrobić, ale bardzo mnie to odpręża. I jest to taki czas przy dwójce dzieci dla mnie, gdzie ja się wyłączam tu i po prostu moja ręka sobie tak sobie maluje. A ja właściwie no albo się wyłączam zupełnie, albo sobie wymyślam jakieś tematy kolejnych odcinków, czy co bym chciała przeczytać. Dlatego przyjemne z pożytecznym. I możecie sobie tu poglądać te grafiki w takim większym formacie. Nad każdą pracuję prawie że ręcznie, czyli nie daję tam żadnych efektów, tylko wszystko na tablecie graficznym sobie rysuję. Dlatego bardzo serdecznie Was tam zapraszam. Na razie walczę o to, żeby mieć nowy telefon i żeby stories pojawiało się częściej, bo po prostu mój telefon się zepsuła jakaś kamerka w nim i robi bardzo kiepskie zdjęcia i relacje i wideo. I nie chcę waszych oczu męczyć tym wszystkim, chociaż od czasu do czasu jakieś stories się tam pojawia, ale no nie wygląda to dobrze. A nagrywanie aparatem, przerzucanie tego na telefon, no to się mija z celem. Dlatego czekam na lepszy sprzęt i wtedy będę mogła Wam kręcić więcej.
Mały update, bo jak widzicie, mam już nowy telefon i wzięłam też udział w wyzwaniu Kreatywniejszy Wrzesień na Instagramie, więc pojawia się tam dużo więcej treści, dużo więcej stories. No i co? Zapraszam jeszcze raz.
Na dzisiaj to wszystko. Zachęcam do oglądania, do śledzenia mojego Instagrama i do oglądania Insta Stories, zostawiania tam serduszek i udostępniania dalej, zapisywania i takie tam te rzeczy, które trzeba tam robić, które dobrze by było tam <laughs> robić. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.